No siema kochani.
Siemanko, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy właśnie w trasie i jest to taki dosyć szczególny odcinek, także jeżeli chcecie wiedzieć, o co chodzi, to zostańcie z nami. Eee, jedziemy gdzieś i spotkamy kogoś.
Kogo Alicja dawno nie widziała.
No i jestem w ogóle zszokowana, bo w ogóle z tym kimś będziemy jechać. Więc jeszcze bardziej mnie to <laughs> dzisiaj stresuje. No i sobie wyjeżdżamy do Baborówka.
No dobra, a chcecie mi...
Powiedz cześć wszystkim. Powiedz cześć. Jestem cześć. Gdzie ja mam jechać? Czesiulek. <laughs> Jedziesz z nami. Chodź, chodź kolego, chodź. Chodź tu do nas. Chodź, tu cię przypniemy. Dobra. Okej.
Dobra, czy ja mam tam jakiś uwiąz? Tam mam tam uwiąz, to ten muszę zwrócić.
Okay. Tu. Ten twój. Dobra, to ci daję. O. No więc to jest właśnie mój były <laughs> koń. Koń oczywiście. Który ma na imię C O W S. I dzisiaj z nami jedzie. Gdzie ty z nami dzisiaj jedziesz, co? Dzisiaj z nami jedzie, bo się przeprowadza do innej stajni. I czy ty już jechałeś kiedyś koniowozem? Hmm? Tak, Czesiu, ty się dzisiaj przeprowadzasz, wiesz? No, ze swoją panią. Ze swoimi dwoma paniami. No i za dużo tu nie widać. Patrzcie, jedzie sobie. Te oś. A, kurde, <laughs> nie mogę trafić.
Bardziej widać nas, ale jest tutaj ten.
Łobuz.
No i jak się czujesz ze swoim chłopakiem jadąc? Twoim byłym.
Wiesz co? <laughs> Ciężko to określić. To jest bardzo niecodzienne uczucie, bo no nie zdarza się to często, żeby przewozić własnego konia, który gdzieś tam się pojawił w moim życiu. <laughs> Dla niewtajemniczonych to ja tego konia kupiłam, jak miał sześć lat, teraz ma szesnaście, więc było dziesięć lat temu. Tak się życie potoczyło, nasze wspólne, że po prostu e, musiałam jakby no, sprzedać go dalej ze względu na moją kontuzję. I no i teraz jedzie z nami, więc w ogóle to jest śmieszne naprawdę. Jest to koń po Selle Français, także to też jest y, taka mieszanka wybuchowa. Ale fajny, bardzo dobrze go wspominam. No i cieszę się ogólnie, że taki załapaliśmy kontakt z właścicielką, czyli z Lati, bo no, no dobrze jest y, po prostu wiedzieć, co się z y, twoim koniem jakby gdzieś tam dalej dzieje. No i akurat mamy taką sytuację tutaj, <laughs> że nawet zdarzyło nam się go przewozić. Całość się przeprowadza, bo będzie miała do niego bliżej, więc jedziemy teraz do Poznania. Nowa chata jest.
On ma takie oczy wystraszone zawsze.
No, ma takie wyłupiaste te oczy.
Ale główkę ma taką małą.
No. <laughs> No, pani przyjdzie niedługo. Przyjdzie niedługo ta pani. No. <laughs> No, będziemy wysiadać, nie? Najwyżej sobie poczekamy na nią. O, o, powoli. No. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Poczekamy na panią, nie?
Pani musi przyjść z dworca, ciekawe ile jej to zajmie.
Gdzie ty idziesz? Kantarek różowy, ale stój. <laughs> Moje dwa chłopaki <laughs> na jednym kadrze. Konie są. Są konie?
No więc jest Czesiu. Jesteś w chacie nowej. Jesteś w chacie nowej. Bajo! No i wracamy sobie. Właśnie nazbieraliśmy pełno much tutaj z tej stajni. Wlazły nam do samochodu. No i tak, co chciałam dodać właśnie, to pewnie jesteście ciekawi, skąd w ogóle, co to się takiego stało, że miałam tego konia i też później musiałam go sprzedać. A to była taka historia, no nie za fajna, bo już po czasie pewnym, jak się zaczynaliśmy z tym z koniem zgrywać, zaczęliśmy jeździć sobie na zawody i w ogóle, to ustawiłam sobie taki szereg gimnastyczny i pech chciał, że po prostu spadłam. Bardzo dziwnie. Dla ludzi o mocnych nerwach tutaj wam pokażemy zdjęcie, jak wyglądała moja kontuzja przed, a później zaraz po wizycie w szpitalu. Tak spadłam, że wypadł mi bark z zawiasów, można powiedzieć. I wypada mi niestety do dzisiaj, bo jak raz wypadnie, to potem już albo operacja, albo będzie wypadał zawsze. I właśnie dlatego te drogi nasze się rozeszły, bo ja nie chciałam jeździć już żadnych skoków ani nic z tych rzeczy, bo się bałam po prostu, że nawet na koniu mi coś takiego się może przytrafić, co się zresztą mi zdarzyło w ogóle, że wypadł mi na koniu. Koń by się tylko marnował, no i postanowiłam, że nasze drogi się rozejdą, ale jak widać teraz ma dobrze, ma fajną właścicielkę i jest spoko. Także bądźcie z nami, dajcie łapkę w górę, subika i widzimy się w kolejnym naszym odcinku.